Spadam w dół i góra, spadam w tył i góra.
Cześć z Warszawy. Rozpoczęliśmy właśnie pierwszy zjazd Akademii Worship Style. Jesteśmy już po modlitwie, po rozgrzewce i teraz ćwiczymy naszą technikę uwielbienia.
Przodem! Szybciej! Uhu! Czekamy, aż przejdą przez białą linię. Wysoko i daleko. Idziemy tyłem. Głowa do góry. Pięknie. Tak jest. Bardzo dobrze.
Który psalm?
39. Ty, Panie, znasz je całe, co na końcu i co na początku. Ręce w górę. Uwielbiamy Cię, Panie. Jeszcze raz. Łaskę swą. I lewa. I do przodu. I na kolana. Przód, przód, tył, tył, sił. Otaczasz i w prawo. Otaczasz i w lewo. Oddajemy Ci, Panie, nasze myśli, które Ty doskonale znasz. I przyjmujemy każdą Twoją łaskę, którą Ty nam okazujesz.
Dzień dobry, pani kierownik. Pani kierownik!
Dzień dobry, drogie panie, jak jest na warsztatach?
Dzień dobry. Kogo nie ma, niech żałuje.
Dokładnie. Niech przyjeżdża.
No. Niech przyjeżdża.
Co tu się dzieje? Tańczymy, modlimy się, uwielbiamy.
Wszystko po prostu. Cieszymy się. Półtorej godziny rozgrzewka to było moje marzenie. Półtorej godziny, no doskonale po prostu. Nie, naprawdę, ja nie żartuję. Jest rewelacja.
Dokładnie.
2 lata na to czekałam.
2, 3.
No 3.
3.
Kilka słów wprowadzenia w temat uwielbienia Boga tańcem. Czym w ogóle jest uwielbienie Boga i czym jest uwielbienie Boga tańcem? Taniec sam w sobie niesie ogrom korzyści dla człowieka pod względem fizycznym, pod względem emocjonalnym, psychicznym i też pod względem duchowym. Jesteśmy jednością psychofizyczno-duchową. I kiedy ja dbam o moje ciało, które jest świątynią Ducha Świętego, to tak naprawdę doświadczam dobrostanu we wszystkich sferach mojego życia. Uciesz się z tego, że ty oddychasz.
Zanim był czas, zanim rozpoczął się świat,
Ręce.
gdzie chaos i ciemność, na dźwięk twoich słów nagle pojawił się.
Lewa noga. Jazzowe, baletowe. Pasy jazzowe prawa, lewa balet. Lewa to ta bliżej okna. Dobrze. Słuchaj, ale teraz poczuj wiatr we włosach. Po prostu lecisz na Bożą chwałę, gdziekolwiek. Gdzie nie wylądujesz, to będzie dobrze.
Tylko wyląduj. Więc wdech, lewa szaase, prawa pasę, lewa leć! Woo! Dziękuję Bogu za moje życie, oddaję Mu chwałę. Wstaję na Jego cześć i skaczę z radości i lecę. Woo! Mamy to? Jeszcze raz. I robię to tylko dwa razy, czyli raz na prawą, raz na lewą biorę wdech, z wydechem kłaniam się Panu, przytulam moje ciałeczko i wysuwam lewą nogę w tył i robię moje skrzydła, które już robiłam. Dobrze?
Możemy przytulić naszą nogę, jak nas cudownie stworzył Pan, przyjąć to moje ciało, jeszcze raz je ukochać. Jeszcze raz się ucieszyć tym, że mam te nogi, które dzisiaj tyle skakały.
Było bosko. Słuchajcie, dziewczyny tak tańczyły, po prostu wymiatały, to trzeba zobaczyć. To były warsztaty of my lifetime. Było cudownie, kobiety tak pięknie tańczyły. Jeśli nie było cię z nami i żałujesz, to koniecznie dołącz, znajdziemy dla ciebie miejsce na parkiecie, bo było cudownie. Do zatańczenia, pa, pa, pa.